W tym filmie dowiemy się, jak dokonać aktualizacji sterowników w przypadku, gdy pobraliśmy tylko pliki INF. Załóżmy, że pobraliśmy już wcześniej sterownik do karty sieciowej. Jeśli jednak otworzymy katalog z plikami, przekonamy się, że nie mamy żadnego pliku wykonywalnego, czyli typu exe, pozwalającego zainstalować sterownik na naszym komputerze. Aby wykonać aktualizację sterownika, musimy wejść do menedżera urządzeń. W tym celu klikamy ikonę Komputer, a następnie klikamy prawym przyciskiem myszy i wybieramy pole Zarządzaj. Wybieramy pole Menedżer urządzeń. Rozwijamy listę kart sieciowych i wybieramy kartę, której sterownik chcemy zaktualizować. Następnie klikamy prawym przyciskiem myszy i wybieramy z menu kontekstowego pole Właściwości. Przechodzimy do zakładki Sterownik i wybieramy przycisk Aktualizuj sterownik. W kreatorze aktualizacji sterowników wybieramy polecenie Przeglądaj swój komputer w poszukiwaniu oprogramowania sterownika. Następnie wybieramy polecenie Pozwól mi wybrać z listy sterowników urządzeń na moim komputerze. W kolejnym kroku wybieramy opcję Z dysku. Klikamy Przeglądaj i wybieramy na pulpicie nasz katalog ze sterownikiem. Widzimy dwa pliki typu INF. Pierwszy plik, którego nazwa kończy się znakami x64, jest przeznaczony do 64-bitowych systemów operacyjnych. Natomiast drugi plik, którego nazwa kończy się znakami x86, jest przeznaczony do systemów 32-bitowych. Ponieważ w naszym przypadku posiadamy system 64-bitowy, wybieramy pierwszy plik z listy i klikamy Otwórz. Następnie klikamy OK. Wybieramy domyślnie zaznaczony plik i klikamy Dalej. System rozpocznie instalowanie sterownika. Po zakończeniu procesu pojawi się okno potwierdzające pomyślne zaktualizowanie sterownika. Klikamy Zamknij dwa razy. Na koniec zamykamy okno menedżera urządzeń.